Jak wiadomo, socjalizm jest to ustrój oparty na zawiści. Tym, czym się kupuje ludzi do socjalizmu, to jest właśnie zawiść, zazdrość. I przekonałem się o tym w dość dziwny sposób, bo byłem na tym pikniku UPR pod Łodzią i konkretnie w Wiśniowej Górze. I tam padło takie stwierdzenie przez dyskusji, bardzo zresztą ciekawej dyskusji, ona będzie zresztą na pewno na Wolnej TV umieszczona, bo ona nagrana, TV UPR, prawda, nagrało, także wszystko będzie. Natomiast, proszę Państwa, padło takie stwierdzenie, że no, nie można popierać prywatyzacji, bo to jest, źle się kojarzy i w ogóle jest to bardzo, bardzo zła jest ta praca na ogół. Więc ja oczywiście znam złe prywatyzacje, to się zdarza niewątpliwie, ale spytałem się człowieka, no to będę byłego członka UPR, o jakiś przykład tej złej prywatyzacji. I on mi powiedział, że ta zła prywatyzacja to jest prywatyzacja cementowni gdzieś tam w Opolskim czy na Dolnym Śląsku, już nie pamiętam, kilku zresztą. I dlatego, że ci, co nabyli, to w ciągu półtorej roku spłacili wartość tej cementowni, no i teraz robią duże pieniądze. Otóż, no, oczywiście, że jeżeli sprzedano za półtorakrotną wartość zysku, to oczywiście sprzedano za tanio, sprzedaje się między za sześciokrotne, za 6 lat produkcji, a nie za półtorej, prawda? Więc sprzedano za tanio, nie było pewnej licytacji, ale to nie zła jest prywatyzacja, tylko zła jest sposób znalezienia właściciela. Natomiast to, że człowiek robi pieniądze, to jest to bardzo dobrze. Prawda? My się tylko cieszymy, że ludzie robią pieniądze. Jak on robi jakieś pieniądze, no to coś kupuje, prawda, za te pieniądze wydaje, prawda? No krótko mówiąc, <laughs> ten pieniądz jest jakoś sensownie wydawany. Natomiast kiedy był wydawany przez państwo, to jak wiemy, wydawany był co najmniej w 40% mało sensownie. Także to akurat jest bardzo zły przykład złej prywatyzacji. Powtarzam, jest kwestia ceny, ale przecież są takie tezy, na przykład Milton Friedman świętej pamięci tłumaczył, że jeżeli już nie ma lepszej metody prywatyzacji, to wziąć wszystkie akcje, rozrzucić z samolotu, kto złapie, to jego, prawda? I to będzie za darmo, prawda? Nie za półtorej roku, tylko za darmo. I też jest to lepsze niż własność państwowa. Także powtarzam, no, żebyśmy nie przesadzali z tą złą prywatyzacją.